Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Siostry i bracia, to jest temat naszej dzisiejszej kolejnej katechezy, cyklu katechez, które poświęcamy rozważaniu i przybliżaniu nam i zrozumieniu modlitwy pańskiej. Tak często w naszym życiu niektórzy z nas narzekają na niedoskonały świat, na to, co nas otacza. Są specjaliści od malkontentstwa, ale i też w tym narzekaniu zdarza się bardzo często, że obwiniamy Boga za te nieszczęścia. Żalimy się, że nie wiemy, czego Bóg od nas chce, czego od nas żąda. Tak trudno nam powiedzieć szczerze i pokornie w swoim życiu: bądź wola Twoja. Często słyszymy w kazaniach, w homiliach niedzielnych o woli Bożej, o jej pełnieniu czy jej szukaniu. Sami w końcu mówimy każdego dnia, modląc się modlitwą pańską jeden raz, czy dwa razy, czy wiele razy w ciągu dnia, powtarzamy zawsze w modlitwie pańskiej właśnie tę prośbę: bądź wola Twoja. Czy jednak rozumiemy, o co prosimy i czemu się poddajemy, wypowiadając te słowa? Siostry i bracia, zauważmy, że temat woli Boga w naszym życiu, w życiu człowieka pojawia się w sytuacjach niezwykłych. Nie mówimy o woli Bożej, kiedy na nasz rachunek z dużą systematycznością wpływają mniejsze czy większe, ale w szczególności te większe kwoty. Nie mówimy o woli Bożej, kiedy żyje nam się dostatnie i jest nam bardzo, bardzo dobrze. Temat woli Bożej zwykle pojawia się właśnie w sytuacjach, kiedy pojawia się w naszym życiu kryzys. I nie mówię tu bynajmniej o kryzysie gospodarczym, bo ten kryzys różnie jest pojmowany. Pamiętam swój pobyt w Ameryce, kiedy w Kanadzie, kiedy w Stanach był kryzys, bardzo poważny kryzys, to Kanadyjczycy mówili, że u nich jest też wielki kryzys, kiedy u nas było ogromne bezrobocie, a ten ich kryzys polegał na tym, że spośród trzech samochodów, które posiadali, jeden musieli sprzedać, więc tak postrzegali swój kryzys. Natomiast o tej woli Bożej Zaczynamy myśleć i mówić wtedy, kiedy pojawiają się w naszym życiu sytuacje kryzysowe, takie nadzwyczajne, a zwłaszcza wtedy, kiedy coś złego, coś nieprzewidywalnego dzieje się w naszym życiu. Na przykład pojawia się choroba nas czy kogoś bliskiego, pojawia się dramat i dotknięcie śmierci w naszej rodzinie. To wtedy zaczynamy myśleć o czymś, o czym mówimy każdego dnia, o woli Bożej. Słyszymy tak często w kazaniach z ambon takie stwierdzenie: Bóg tak chciał. Te stwierdzenia padają najczęściej w kontekście mszy świętych podczas pogrzebu naszych bliskich. Siostry i bracia, czy to znaczy, że Bóg chce śmierci człowieka? Że chce naszej choroby, chce naszych nieszczęść, które dotykają nas? Za pomocą zwrotu taka była wola Boga często obwiniamy Go za nieszczęśliwe wypadki, za nasze choroby, za to, że kogoś nam zabiera, że zabiera nam nasze dzieci, że toczą się na świecie wojny. Bardzo często słyszymy takie stwierdzenie, gdzie był Pan Bóg, kiedy w Auschwitz-Birkenau ginęły miliony niewinnych ludzi, w tym dzieci. Zapominamy jednak, że za wiele nieszczęść na ziemi to nie Pan Bóg odpowiada, ale odpowiadamy my, odpowiadam ja sam, który jestem autorem pewnego rodzaju zła, które się toczy w moim życiu, bo jestem dotknięty znakiem grzechu pierworodnego i mimo, że zostałem obmyty w sakramencie Chrztu Świętego i przepełniony łaską Bożą, to mimo to mamy taką naturalną ciągłość do tego, by poddawać się, by popadać w pewnego rodzaju uzależnienia od spraw grzesznych, które powodują, że wokół nas kumuluje się taki tłuszczyk, bynajmniej nie ten na brzuchu czy w innych częściach ciała, ale taki tłuszczyk zła, który powoduje, że to zło zaczyna w nas, mówiąc językiem dziecięcym, rozrabiać. I westchnienie wola boska, zdarza nam się, wola boska, takie westchnienie zdarza się w naszym życiu. Nie wiem, czy często, czy nieczęsto, ale w każdym razie sądzę, że każdy z nas w swoim życiu przynajmniej kilkadziesiąt razy wypowiedział właśnie takie westchnienie. Oznacza bardzo często rezygnację, takie poddanie się, taką zgodę na to, że a niech się dzieje, co chce, ja już nie mam dalej siły.
Musimy mieć jednak świadomość, że takie poddanie się niekoniecznie woli Bożej w tym momencie, ale w ogóle zrezygnowanie z drogi za Chrystusem, z podejmowania walki, żeby jednak na tej drodze pozostać, to nie jest taka chrześcijańska interpretacja. Nasze problemy z wolą Bożą, moi drodzy, nie wynikają wyłącznie z takiego oporu intelektualnego i mówienia, ale ja jestem wyedukowanym profesorem, co mi tam będzie ksiądz biskup opowiadał o jakiejś woli Bożej. Nie, źródło takiego sprzeciwu wobec pojęcia woli Bożej tkwi w woli samego człowieka, w mojej woli, w wolnej mojej woli. W głębi serca nie chcemy przecież nikomu być posłuszni. Najlepiej się czujemy, jeżeli nikt nam się nie miesza do naszego życia, jesteśmy dla siebie tym sterem, żaglem i okrętem i robimy to, co chcemy. Bowiem w każdej i w każdym z nas mieszka praadam, czyli ten Adam, pierwszy człowiek, i mieszka również Ewa. Czyli jesteśmy jak gdyby z natury takimi buntownikami, takimi lepiej wiedzącymi, takimi trochę uwiedzonymi mitem wolności, autonomii, niezależności, takiego postrzegania po swojemu demokracji, czy hasłami typu ja przecież mam prawo, czy to też całym szeregiem innych haseł, których moglibyśmy teraz wymienić bardzo, bardzo dużo. Dlatego wygodniej jest uważać, moi drodzy, że wola Boga to coś zupełnie abstrakcyjnego, coś niejasnego, nad czym nie warto się zastanawiać, coś mglistego, coś dalekiego od mojego życia, coś, co mnie nigdy nie dotknie, bo przecież ja jestem człowiekiem wolnym. Natomiast w obliczu nieszczęścia to też pewnie dostrzegamy z naszego doświadczenia życiowego, łatwiej nam się zastanawiać, a czasami nawet biadolić, czemu Bóg temu nie zapobiegł, zamiast pytać tak naprawdę w głębi swego serca samego siebie, co ja mogłem zrobić, co ja mogę zrobić w tej sytuacji, która się pojawiła. Jak mogę pomóc również drugiemu człowiekowi? Uciekamy czasami w swoim życiu do takiego filozofowania, bo boimy się nawrócenia, bo nie chcemy zmiany swojego życia, bo jest nam po prostu dobrze i wygodnie w takiej postaci i pozycji swojego życia, w jakiej jesteśmy.
Bowiem, siostro i bracie, lękasz się wiary konsekwentnej, która zmusza nas do wysiłku, bo wiara wymaga od nas zaangażowania. To nie jest magia. Wiara nie jest magią. Wymaga zaangażowania człowieka w swoim życiu w to, w co wierzy. Wygodniej jest uważać Boga za na przykład bajkę, za jakiegoś szamana lub oskarżać go właśnie o zło. I tutaj leży moim zdaniem sedno problemu. Pytanie o wolę Bożą nie można łączyć z pretensją, z takim zażaleniem do Boga o to, że świat nie jest idealny, że są na nim wojny, że dzieje się wokół nas to, co się dzieje, że jest tyle, tyle przypadków niesprawiedliwości, różnych złych doświadczeń, które wstrząsają co rusz naszą świadomością, kiedy otwieramy telewizję i na paskach widzimy, tu zginęło 50 osób, tutaj było trzęsienie ziemi, tam ktoś kogoś zabił. Autentyczne szukanie woli Boga zaczyna się od takiej fundamentalnej zgody człowieka na świat taki, jaki jest. Od akceptacji siebie w tym miejscu, w którym stoję, w tym czasie, w którym Pan Bóg pozwolił mi żyć. I w takich ramach, jakie Pan Bóg nam, każdemu z nas przydzielił. I to jest pierwsze elementarne, motywowane wiarą bądź wola Twoja, które wypowiadamy. I dopiero później można pytać dalej. Boże, co ja mam zrobić w moim życiu? Jak wybrać, by swojego życia nie przegrać? Gdzie jest dobro, gdzie mogę i powinienem uczynić i kiedy, jak powinienem się zachować w sytuacji, kiedy jestem atakowany, a widzę, że z różnych stron siły zła próbują mnie atakować. Siostry i bracia, czym jest wola Boga? Czego Bóg ode mnie oczekuje i skąd mam to wiedzieć, czego Bóg ode mnie oczekuje? To są takie podstawowe pytania, które powinniśmy sobie postawić, jeżeli chcemy zrozumieć głębiej, w jaki sposób i o co się modlimy. Bóg chce naszego zbawienia. To jest prawda, która jest prawdą niezaprzeczalną i prawdą podstawową. Bóg stworzył człowieka, by był szczęśliwy. Myśmy to skopali jako rodzaj ludzki poprzez nieposłuszeństwo pierwszych naszych rodziców. I Pan Bóg nie zostawił nas na pastwę losu, mówiąc, a to niech sobie teraz radzą. Niech orają tę ziemię, niech rodzą w bólach i niech ich tam na tym świecie spotyka to, co ich spotkać może najgorszego.
Cała historia zbawienia przekazana przez Pismo Święte jest dowodem tego podstawowego pragnienia Boga. Pragnienia, byśmy byli szczęśliwi, byśmy osiągnęli zbawienie. Kiedy otwieramy Pismo Święte, nie będę robił tutaj podczas tej katechezy jakiejś szczególnej analizy, bo jest tego sporo, bo pewnie byśmy do północy stąd nie wyszli, więc pozwólcie tylko na dwa maleńkie przykłady. Święty Paweł Apostoł w pierwszym liście do Tymoteusza pisze: wolą naszego Ojca jest, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. On jest cierpliwy. Chce bowiem wszystkich doprowadzić do nawrócenia, słyszymy w Ewangelii Świętego Jana. Zatem podstawowym takim drogowskazem, który streszcza inne Boże nakazy, wszystkie inne Boże przykazania, jest przykazanie proste, przykazanie miłości, miłości Boga i drugiego człowieka. Święty Augustyn powiedział, i to jest powtarzane, a czasami przekręcane, Święty Augustyn powiedział: kochaj i rób co chcesz. To miłość, siostry i bracia, podpowiada, czego chce Bóg, bo Bóg jest miłością. Słowa bądź wola Twoja wypełniły się w milionie procent w życiu Jezusa Chrystusa. W Chrystusie, dzięki Jego ludzkiej woli, wola Ojca została wypełniona w sposób doskonały i w sposób definitywny, raz na zawsze. Widzimy to w sposób piękny, taki bardzo symboliczny, kiedy spotykamy Jezusa w modlitwie swej agonii w ogrodzie Getsemani. Po wieczerzy z apostołami udaje się do ogrodu oliwnego, gdzie oni zasypiają, mimo że prosił, by czuwali z nim, a on pada na twarz i modli się, przeczuwając i wiedząc doskonale, co go za chwilę spotka. I przecież będąc Synem Bożym, mógł inaczej spełnić dzieło zbawcze wobec człowieka, ale podejmuje ten najtrudniejszy z możliwych modeli, by nas czegoś nauczyć. Ale nie podejmuje tego wbrew woli Ojca. Uczy nas w tej właśnie modlitwie, jak spełniać wolę Boga. Oblany potem, krwawym potem, w modlitwie i rozmowie ze swoim Ojcem kończy ją: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Siostry i bracia, modlitwa Jezusa w Ogrójcu dowodzi, że poddawanie się woli Boga łączy się z takim bardzo poważnym wewnętrznym zmaganiem w naszym życiu. Bo jak się pogodzić z wolą Boga, kiedy widzę, że umieram?
Ale z drugiej strony, siostro i bracie, czy jesteś w stanie coś zmienić siłą własnej woli i powiedzieć: nie, Panie Boże, ja postanowiłem, że będę jeszcze żył przez najbliższych 150 lat. Nie mamy takiej mocy sprawczej. Pan Bóg jest naszym Stwórcą. Czy zmienisz coś, siostro i bracie, swoją wolą, widząc dziejący się wokół ciebie ogrom zła, wojny, pożogę wojny? Dzięki Bogu ona nas nie dotyka od wielu dziesięcioleci. Nie jesteśmy tego w stanie zmienić. Natomiast musimy nauczyć się również wypełniać wolę Bożą w naszym codziennym życiu, bez tych ekstremów, które pokazałem. W codziennym swoim życiu. Kiedy czasami się zdarza, że inaczej sobie zaplanowałem plan tygodnia, inaczej zaplanowałem sobie plan na najbliższe miesiące, plan życia, a tu się okazuje nagle, że to wszystko pęka jak bańka mydlana. Wtedy zechciej, zamiast wyklinać, przezywać i robić wszystko w nerwach, uklęknąć i powiedzieć: bądź wola Twoja. Wygrasz w ten sposób swoje życie. Kiedy siostry i bracia mówimy z wiarą: bądź wola Twoja, prosimy naszego Ojca, który jest w niebie, by złączył moją wolę z Jego wolą, by moja wola stała się spójna z wolą Bożą. To jest bardzo ważne, bo w tym momencie pokazujemy Bogu całą plejadę swoich próśb, które kierujemy do Niego w tej modlitwie, ale warunkujemy ją, że one będą mogły się stać, jeżeli Ty, Boże, uznasz, że to, o co Cię proszę, jest również Twoją wolą. Sami bez Bożej łaski w takich sytuacjach nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Świat ciągnie człowieka w przeróżne strony i tutaj pewnie nie muszę tego udowadniać nikomu, bo widzimy te różne bożki, te różne obietnice łatwego szczęścia, ciągłe promocje, które się pojawiają każdego dnia, to tu, to tam, którym się tak łatwo dajemy zwieść, a później się okazuje, że no tu coś nabyłem, tam coś nabyłem i mój portfel się tak jakoś nieszczęśliwie opróżnił, a jest dopiero 10. Do końca miesiąca daleko. Moi drodzy, cała Biblia to jedna wielka historia spotkania słabej, chwiejnej, zmiennej woli mnie człowieka z cierpliwością, wierną miłością i nieograniczoną miłosierdziem wolą samego Boga. Bóg wie, czego chcemy. Uwierzmy w to. Bóg doskonale wie, zanim wchodząc do tej kaplicy, wypowiesz swoją modlitwę, znakomicie wie, o co będziesz go prosił.
Ale chce, byś nauczył się, prosząc, podporządkowywać swoje życie pod Jego wolę, bo w ten sposób tylko jesteśmy w stanie trafić do tego wiecznego szczęścia, do którego nas zaprasza i które nam gwarantuje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i tu na ziemi. Prosimy w tej prośbie modlitwy pańskiej. Niebo, siostry i bracia, to Bóg. Bóg w Trójcy osób. Niebo to również wszystkie stworzenia, które są z Nim w doskonałej jedności, wspólnocie. Niebo to stan ducha. Ale niebo to również takie duchowe miejsce, w którym spełnia się wola Boga w sposób doskonały. Niebo to aniołowie, to święci żyjący już całkowicie miłością Boga, pełnym szczęściem. A ziemia to przestrzeń, w której wola Boga nie realizuje się jeszcze w pełni. Ziemia oznacza nas, grzeszników, poddanych takiej sile ciążenia. Ciążenia, która jest uwarunkowywana poprzez pychę, poprzez egoizmy, która oddala nas ciągle od woli Bożej. Niebo wam ma służyć, moi drodzy, ziemi jako przykład. Stąd jako w niebie, tak i na ziemi. Święci są takim żywym dowodem, że można i warto było pójść za Panem Bogiem tak na całość, tak bezwarunkowo, tak rzucając się jak te dzieciaczki, które nie myślą, widząc wyciągnięte ręce Ojca, rzucają się w te ręce, wiedząc, że tata mnie i tak złapie, bo przecież gdyby mnie nie złapał, to... Ale one o tym nie myślą, one ufają. I warto jest, byśmy w naszym życiu właśnie takim zaufaniem i takim zawierzeniem traktowali Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak